Chodzicie po złocie i nawet o tym nie wiecie. Co więcej, najprawdopodobniej uważacie to za irytujący chwast, który psuje wygląd waszego idealnego trawnika lub przebija się przez asfalt przy drodze. Przywykliśmy deptać to, co przez wieki ratowało cywilizację przed zagładą, leczyło żołnierzy w okopach i zastępowało najdroższe towary w okresach najcięższych blokad ekonomicznych. Mowa o roślinie, którą wielu pogardliwie nazywa przydrożnym zielskiem, ale za niepozornymi błękitnymi płatkami kryje się biologiczna maszyna o niesamowitej mocy. Bądźcie jednak ostrożni, ta siła nie zawsze jest przyjazna. Dla niektórych z Was ten niegroźny kwiatek może stać się przyczyną poważnego zaostrzenia przewlekłych dolegliwości, o których istnieniu możecie nawet nie mieć pojęcia. W tym materiale ujawnimy tajne akta dotyczące cykorii. Przeanalizujemy jej skład molekularny, który potrafi zarówno zregenerować zniszczoną wątrobę, jak i wysłać Was na szpitalne łóżko, jeśli zignorujecie zasady bezpieczeństwa. Historia ludzkości zna wiele przykładów, gdy największe lekarstwa leżały dosłownie pod nogami. Starożytne papirusy Ebersa, datowane na szesnasty wiek przed naszą erą, zawierały już wzmianki o tej roślinie. Egipscy uzdrowiciele używali jej nie jako dodatku do żywności, lecz jako potężnego antidotum na ukąszenia jadowitych węży i skorpionów. Wyobraźcie sobie poziom zaufania do rośliny, skoro próbowano nią powstrzymać działanie śmiertelnej trucizny. W starożytnym Rzymie sałatka z liści tej rośliny była obowiązkową częścią diety, ale nie ze względu na smak, lecz z powodu wiary w to, że oczyszcza krew i rozjaśnia umysł przed podjęciem ważnych decyzji. Dlaczego więc o tym zapomnieliśmy? Dlaczego dzisiaj jest to dla nas po prostu tani zamiennik kawy na półce w supermarkecie? Odpowiedź kryje się głęboko pod ziemią i właśnie tam musimy zajrzeć, aby zrozumieć prawdziwą wartość tego botanicznego fenomenu. Na powierzchni widzimy jedynie cienkie łodygi i błękitne kwiaty, które zamykają się w pochmurną pogodę. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwa magia dzieje się w ciemności. Korzeń cykorii to unikalna pompa, zdolna sięgać w głąb gleby na dwanaście metrów. Pomyślcie przez chwilę, to wysokość czteropiętrowego budynku. Podczas gdy inne rośliny zadowalają się wilgocią z powierzchni i wyjałowioną warstwą gleby, cykoria wwierca się w ziemię, docierając do nienaruszonych pokładów minerałów i mikroelementów niedostępnych dla większości flory. Wypompowuje z głębin to, co następnie koncentruje się w grubym, mięsistym korzeniu. Właśnie dlatego stężenie substancji odżywczych jest w nim tak wysokie, że może konkurować z najlepszymi kompleksami multiwitaminowymi z apteki.
Ale co dokładnie to naturalne wiertło wydobywa dla nas z głębin? Jeśli rozłożymy skład chemiczny korzenia na czynniki pierwsze, odkryjemy prawdziwe laboratorium. Głównym skarbem, dla którego dziś uprawia się tę roślinę na skalę przemysłową, jest inulina. To nie tylko trudne słowo, to substancja, która prowadzi podwójną grę. Dla naszego języka ma słodkawy posmak, ale dla naszego organizmu nie jest to cukier w tradycyjnym rozumieniu. Inulina to naturalny polisacharyd, który przechodzi tranzytem przez żołądek i jelito cienkie, praktycznie nie ulegając trawieniu. I tutaj zaczyna się najciekawsze. Trafiając do jelita grubego, staje się ucztą dla naszych małych obrońców, bifidobakterii. To prebiotyk najwyższej klasy. Dosłownie użyźnia mikroflorę, zmuszając pożyteczne bakterie do namnażania się i wypierania chorobotwórczej flory gnilnej. Wynikiem takiej wewnętrznej rewolucji jest nie tylko brak zaparć czy wzdęć, ale totalne wzmocnienie odporności, gdyż jak wiadomo, lwia część naszej tarczy ochronnej formuje się właśnie w jelitach. Jednak inulina to tylko generał ogromnej armii. W składzie cykorii kryje się potężna grupa witamin, zwłaszcza z grupy B. Substancje te odpowiadają za to, by wasze nerwy nie przypominały odsłoniętych przewodów. We współczesnym świecie, gdzie poziom kortyzolu bije rekordy, a chroniczny stres stał się normą, korzeń cykorii działa jak miękki izolator dla układu nerwowego. Nie tylko uspokaja, ale bierze udział w syntezie neuroprzekaźników, przywracając zdolność koncentracji, zapamiętywania informacji i, co nie mniej ważne, jakościowego snu. Do tego koktajlu natura dodała potas i magnez w idealnych proporcjach dla wsparcia rytmu serca, a także żelazo, które w połączeniu z witaminą C przyswaja się maksymalnie efektywnie, zapobiegając niedotlenieniu tkanek. Bądźmy jednak szczerzy, większość ludzi martwi nie tyle oddychanie komórkowe, co odbicie w lustrze i cyfry na wadze. I tutaj cykoria ujawnia się z nieoczekiwanej strony. Często słyszymy, jak trudno kontrolować apetyt, zwłaszcza pociąg do słodkiego. Gorzkawy posmak cykorii wynikający z obecności glikozydu intybiny płata naszym receptorom figla, złośliwego dla tłuszczu, ale dobrego dla nas. Gorycz uruchamia reakcję łańcuchową, sygnalizuje mózgowi sytość szybciej niż robi to glukoza, a jednocześnie hamuje ośrodki głodu. W połączeniu z inuliną, która reguluje skoki cukru we krwi, tworzy to potężną barierę przeciw przejadaniu się. Po prostu przestajecie mieć ochotę na ten zbędny kawałek tortu. Co więcej, normalizacja metabolizmu sprawia, że organizm przestaje magazynować tłuszcz na czarną godzinę i zaczyna efektywniej zużywać już istniejące zapasy. Nie jest to magiczna tabletka na odchudzanie, ale to potężny katalizator metabolizmu, który działa, podczas gdy wy zajmujecie się swoimi sprawami. Wpływ cykorii nie ogranicza się tylko do procesów wewnętrznych. Uważni obserwatorzy dawno zauważyli, że regularne spożywanie tego korzenia zmienia wygląd i nie chodzi tylko o utratę wagi. Roślina stymuluje syntezę własnego kolagenu, białka, które stanowi rusztowanie dla naszej skóry.
Stany zapalne się zmniejszają, jędrność skóry wzrasta, a włosy zaczynają rosnąć gęściej i szybciej. Dzieje się tak dzięki unikalnemu zestawowi kwasów tłuszczowych i antyoksydantów, które chronią komórki przed stresem oksydacyjnym, w istocie spowalniając procesy starzenia. Starożytne piękności intuicyjnie używały wywarów do przemywania twarzy, nie znając biochemii, ale widząc rezultat. Przejdźmy teraz do ciężkiej artylerii. Nasze ciało to skomplikowana fabryka, która posiada własne filtry ulegające z czasem zanieczyszczeniu. Wątroba i nerki przyjmują na siebie główne uderzenie ze strony złej ekologii, alkoholu, tłustego jedzenia i leków. Cykoria działa jak profesjonalna ekipa sprzątająca dla tych narządów. Posiada wyraźne działanie żółciopędne. Zastój żółci to bomba z opóźnionym zapłonem, prowadząca do powstawania kamieni i zaburzeń trawienia. Aktywne substancje cykorii sprawiają, że żółć staje się bardziej płynna, zmuszając ją do cyrkulacji i wypłukiwania toksyn. Równocześnie uruchamia się łagodny proces moczopędny, pomagający nerkom pozbyć się nadmiaru płynów i soli, co nieuchronnie zmniejsza obrzęki i odciąża serce. To kompleksowa detoksykacja, która nie wymaga restrykcyjnych diet, lecz zachodzi naturalnie i łagodnie. Jednak nawet wiedząc to wszystko, wielu wciąż postrzega cykorię wyłącznie jako kawę dla ubogich lub napój z przedszkola. Ten stereotyp narodził się w czasach wojen napoleońskich i blokady kontynentalnej, gdy Europa została odcięta od ziaren kawy. Wtedy przedsiębiorczy kupcy zaczęli prażyć korzeń cykorii, odkrywając, że pod wpływem obróbki termicznej nabiera on ciemnego koloru i charakterystycznego aromatu. Ale nazywanie go po prostu zamiennikiem to obraza dla tego produktu. To samodzielny napój o unikalnym profilu. W przeciwieństwie do kawy, która stymuluje układ nerwowy kofeiną, dając energię na kredyt, cykoria daje witalność dzięki optymalizacji zasobów organizmu, nie wywołując późniejszego spadku formy i drżenia rąk. Jak więc prawidłowo włączyć ten potężny korzeń do swojego życia, aby wyciągnąć z niego maksimum korzyści i czerpać przyjemność gastronomiczną? Najprostszym i najbardziej dostępnym sposobem jest proszek rozpuszczalny lub granulat. Technologia ich produkcji pozwala zachować większość pożytecznych substancji. Klasyczny przepis jest prosty jak wszystko, co genialne. Na dwieście mililitrów wrzątku bierze się dwie łyżeczki proszku. Ale nie krzywcie się, jeśli pamiętacie ten smak ze szkolnej stołówki. Sekret tkwi w dodatkach. Cykoria to kameleon. Dodajcie do niej odrobinę mleka lub śmietanki.
A gorycz zamieni się w łagodną orzechową nutę. Szczypta cynamonu, łyżka miodu, odrobina soku z cytryny czy nawet kurkumy potrafią zmienić ten napój w wykwintny deser. Idealnie łączy się on z dziką różą i świeżymi jagodami, tworząc bomby witaminowe, szczególnie pożądane w sezonie przeziębień. Jeśli jednak mówimy o poważnym działaniu leczniczym, zwykłe zalanie proszku wrzątkiem może nie wystarczyć. Istnieją sprawdzone przez wieki receptury ukierunkowane na konkretne problemy. Na przykład, jeśli wasz układ trawienny szwankuje, żółć zgęstniała, a jelita odmawiają rytmicznej pracy, medycyna ludowa proponuje następujący protokół. Bierze się piętnaście gramów rozdrobnionego, suszonego korzenia. Nie proszku ze słoika, a suszu przypominającego wióry drewniane. Zalewa się go sześciuset mililitrami gorącej wody i gotuje na wolnym ogniu równo dziesięć minut. To ważny moment. Długotrwałe gotowanie uwalnia te trudno rozpuszczalne związki, które są potrzebne do leczenia. Po ostygnięciu i przecedzeniu ten eliksir przyjmuje się po jednej trzeciej szklanki trzy razy dziennie. To nie jest zwykła herbatka, to preparat leczniczy. Bywają sytuacje, gdy serce zaczyna kołatać bez powodu, a nogi wieczorem puchną tak, że nie da się zapiąć butów. Tutaj wymagane jest inne podejście. Łyżkę stołową suszu zalewa się szklanką wrzątku, przykrywa i, co bardzo ważne, naowija ręcznikiem lub używa termosu. Parzenie powinno trwać trzydzieści minut. W tym przypadku unikamy gotowania, aby zachować lotne związki eteryczne, które uspokajają rytm serca. Taki napar pije się małymi porcjami, po zaledwie trzydzieści mililitrów, ale regularnie, trzy razy dziennie. Nawet tak delikatny i nieprzyjemny problem jak hemoroidy może ustąpić pod naporem cykorii. Mocny napar przygotowany z pięciu gramów surowca na szklankę wody, przyjmowany po sto mililitrów trzy razy dziennie, wzmacnia ścianki naczyń w obrębie miednicy mniejszej i łagodzi stan zapalny. A jeśli problem objawił się na skórze, czy to wysypka alergiczna, zapalenie skóry, czy po prostu ps, podrażnienie, z pomocą przychodzą okłady. W tym celu przygotowuje się skoncentrowany wywar. sześćdziesiąt gramów rośliny na dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody gotuje się przez pół godziny. Powstała ciemna, gęsta ciecz posiada potężne właściwości regenerujące. Mogłoby się wydawać, że mamy przed sobą panaceum, idealną roślinę bez wad. I tu dochodzimy do najbardziej niebezpiecznego momentu naszej opowieści. Właśnie w tym punkcie wielu popełnia fatalny błąd, zakładając, że naturalne automatycznie oznacza bezpieczne. Cykoria to biologicznie aktywny środek o wysokiej intensywności i może zadać organizmowi druzgocący cios, jeśli będzie stosowana bezmyślnie. Pamiętacie, jak mówiliśmy o tym, że wspaniale rozszerza naczynia krwionośne? Dla nadciśnieniowca to ratunek. Ale jeśli macie żylaki lub hemoroidy w fazie zaostrzenia z krwawieniem, dodatkowe rozszerzenie naczyń i wzmożony przepływ krwi może pogorszyć sytuację. Pajączki naczyniowe mogą stać się bardziej widoczne, a żyły boleć mocniej. Druga pułapka związana jest z układem oddechowym.
Osoby cierpiące na astmę oskrzelową lub przewlekłe zapalenie oskrzeli powinny podchodzić do cykorii z maksymalną ostrożnością. Substancje zawarte w roślinie mogą podrażniać błony śluzowe dróg oddechowych i wywołać nieprzewidziany kaszel, a w rzadkich przypadkach nawet nasilić skurcz. To paradoks. To, co uspokaja nerwy, może pobudzić oskrzela. Trzecia kwestia dotyczy wspomnianych kamieni. Tak, cykoria zapobiega ich powstawaniu i wypłukuje piasek. Ale jeśli macie już uformowane duże kamienie w pęcherzyku żółciowym lub nerkach, szczawiany czy moczany, przyjęcie silnego środka żółciopędnego może je przesunąć. Przemieszczanie się kamienia w przewodach wywołuje piekielny ból, porównywalny z porodem i często kończy się pilną operacją. Dlatego obowiązuje żelazna zasada. Najpierw badanie U S G, potem kuracja cykorią. Nie wolno też zapominać o alergiach. Cykoria jest krewniaczką ambrozji, aksamitek i stokrotek. Jeśli reagujecie na te rośliny, istnieje duże prawdopodobieństwo alergii krzyżowej. I oczywiście ostre stany zapalne żołądka lub wrzody wymagają spokoju, a nie stymulacji wydzielania soku żołądkowego, którą prowokuje gorycz cykorii. Jeśli macie choćby najmniejsze wątpliwości, jeśli wasz organizm zachowuje się nieprzewidywalnie, konsultacja z lekarzem to nie formalność, a konieczność. Podsumowując to głębokie zanurzenie w świat przydrożnego chwastu, chcę się powiedzieć jedno. Natura dała nam do ręki narzędzie o niezwykłej sile. Cykoria jest w stanie zastąpić połowę waszej apteczki, podarować energię bez uzależnienia, oczyścić organizm, a nawet przedłużyć młodość. Ale jak każde potężne narzędzie wymaga szacunku, wiedzy i umiaru. Teraz, przechodząc obok błękitnych kwiatów przy drodze, będziecie patrzeć na nie zupełnie innymi oczami. Zobaczycie nie trawę, a ukryty potencjał, który cierpliwie czeka, aż z niego skorzystacie. Jeśli chcecie dalej odkrywać tajemnice zwykłych rzeczy, dowiadywać się, jak produkty wpływają na wasze ciało i świadomość oraz otrzymywać sprawdzone instrukcje poprawy jakości życia, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Szykujemy dla Was jeszcze wiele materiałów, które zmienią Wasze wyobrażenie o zdrowiu i odżywianiu. Nie przegapcie nowych odcinków, kliknijcie dzwoneczek i do zobaczenia w następnym filmie.